Tydzień temu przyrzekłem, że pojedziemy na Litwę, do Wilna. Dotrzymuję słowa. Pojedziemy dyliżansem staroświeckim albo żydowską bryką. Pojedziemy rzemiennym dyszlem, zatrzymując się po drodze lub nawet kolując, bo może wypadnie zajrzeć i do Świsłoczy, i do Poniewieża, i do Kroży, ba, do Kiejdan, do Kowna. Wszędzie tam, gdzie są młodzi zapaleńcy, trochę jakby wariaty z mokrą głową, ale szlachetni chłopcy. Ot, w takich Kiejdanach uczniowie gimnazjalni, znamy ich nazwiska, przysięgli, że zgładzą wielkiego księcia Konstantego. Przysięgli potajemnie, w głębokiej konspiracji, a kazali sobie wytatuować na rękach trupie główki. Jakież to dziecinne, jakie sztubackie. Wszyscy święci musieli widzieć te trupie główki, bo przecie rzucały się w oczy. Skąd wziął się w Kiejdanach specjalista od tatuażu? Ano był nim jakiś stary wiarus napoleoński, który przywiózł tę sztukę z wojaczki, może z Włoch, może z Hiszpanii. Zamachu na wielkiego księcia nie wykonali, ale każdy z nich został ukarany srogą chlostą i to wyrokiem sądu wojennego, a gimnazjum uroczyście zamknięto. Dzieciaków sądził sąd wojenny. Skazano dwóch siedemnastoletnich chłopców na śmierć. Co prawda wyrok został złagodzony. Pojechali do ciężkich robót na Syberię, do Nerczyńska. Koledzy ich, również dalece od pełnoletności, poszli do wojska jako rekruci, bez prawa do awansu. Ministerstwo Spraw Wewnętrznych zaznaczyło wyraźnie, że w drodze wszyscy mają być zakuci w kajdany. Podobne, albo jeszcze bardziej srogie wyroki ogłoszono w Świsłoczy, w Poniewieżu, w Krożach, przede wszystkim w Wilnie, gdzie śledztwo prowadził osobiście senator Nowosilcow, który przychodził do sądu pijany jak bela, urżnięty w sztok. Wśród młodych aresztantów znajduje się jeden, który zwraca naszą szczególną uwagę. To autor Ody do młodości. Na tym wierszu poznał się bystry cenzor wileński, który wąchał i wąchał owe strofy na wszystkie strony, wietrząc niebezpieczeństwo. Pokiwał głową, przeczytawszy śmiałe wyzwanie: dalej, brylo, sposać świata. Nie spodobało mu się to, bardzo nie spodobało. Zanim poszedł dalej, cofnął się i jeszcze raz przeczytał słowa: gwałt niech się gwałtem odciska. O, niedobrze, bardzo niedobrze, monologował cenzor. A zapowiedź, że bryle świata pragną ci młodzi pchnąć nowymi tory, Usposobiła go jeszcze gorzej. Gdy dobrnął do samego końca, do radosnej fanfary „Witaj, jutrzenko swobody, zbawienia za tobą słońce”, już nie wahał się dłużej. Grubym, czerwonym ołówkiem przekreślił cały wiersz. Oda do młodości czekała na druk bardzo długo, bo lat siedemnaście, a wyszła nie w Wilnie, lecz we Lwowie. Na przekór jednak cenzurze wileńskiej była znana, była na ustach wszystkich młodych, smakując im właśnie tak, jak zawsze smakuje owoc zakazany. Autor Ody do młodości już wtedy, w tysiąc osiemset dwudziestym roku, sięgał po rząd dusz, choć może jeszcze nie zdawał sobie z tego sprawy, ale władał duszami, jak włada nimi po dziś dzień. Jeśli cenzor wileński okazał bystrość i ostrożność, wtedy jego kolega petersburski w sześć lat później okazał się skończonym ciemięgą i durniem. Puścił Konrada Wallenroda, położył swoje imprimatur na tej niebezpiecznej książce, będącej samouczkiem konspiracji, spisków, sprzysiężeń. To znakomity podręcznik maskowania się, zawierający prócz teorii także jakby ćwiczenia praktyczne. To nauka patriotyzmu, który winien posługiwać się każdym dostępnym orężem, więc także i zdradą. W walce o wolność, w walce z Rosją trzeba być chytrym jak lis i odważnym jak lew. I ten poemat przeszedł przez ucho igielne cenzury petersburskiej. Po czym w błyskawicznym tempie dostał się z Petersburga do Królestwa Polskiego, przede wszystkim do Warszawy, gdzie zawładnął duszami młodych, zapalonych spiskowców, którzy skandując Konrada Wallenroda pójdą na Belweder w noc listopadową. Jednak nie uprzedzajmy wypadków. Jesteśmy w Wilnie w tysiąc osiemset dwudziestym trzecim roku. Powiedział słusznie ksiądz Staszic, że gdyby w Wilnie nie zapłonęło słońce oświaty, w całej Polsce zapanowałyby grube ciemności jak w nocy. Nad Uniwersytetem Wileńskim, nad wszystkimi szkołami świeci słońce, które niebawem zgasi Nowosilcow. Ale jeszcze ono świeci. Jest wiosna, początek maja. Uczeń piątej klasy gimnazjum wileńskiego, sztubak piętnastoletni Michał Plater podczas pauzy napisał kredą na tablicy słowa Wiwat Konstytucja trzeciego maja. Trzech jego kolegów uzupełniło ten napis słowami: jak słodkie wspomnienie dla nas, rodaków, lecz nie ma kto by się o nią dopominał. Robi się piekielna awantura. Sam gubernator rymski Korsakow uznał za rzecz niezbędną wdać się w tę studencką sprawę. Z igły widły. Chłopców na razie wsadzono do aresztu, o chlebie i wodzie.
W ślad za pierwszym napisem pojawia się drugi, tym razem nie na tablicy szkolnej, ale na murach klasztoru Dominikanów. Napis podejrzany, bo grzeszący mocno i przeciwko ortografii, i przeciw gramatyce polskiej. Śmierć dispotam. Daj Boże, gdyby się to sprawdziło. Dispotam. Polak chyba tego nie pisał, ten napis czuć o mile prowokacją. Już o wszystkim wie w Warszawie Konstanty, który jest wielkorządcą Litwy. Już o tym wie w Petersburgu car Aleksander. Już latają kurierzy z Warszawy do Wilna, do Petersburga. Wielki książę Konstanty raportuje bratu o całym zajściu w słowach: uważałbym za nader pożyteczne oskarżonych o uczynienie napisu uczniów Platera, Czechowicza, Kułakowskiego i Kościałkowskiego przeznaczyć na szeregowców do najodleglejszych garnizonów syberyjskich. Powyższe zdanie opieram na tym, że duch w wychowańcach Wileńskiego Uniwersytetu był zawsze i nadal być nie przestaje niespokojnym i buntowniczym. Rację miał wielki książę, bo duch tych wychowanków był buntowniczy. Któż wie, czy odpowiedzialności za to nie ponosi Oda do młodości. Choć kosmopolityczna, imienia Polski unikająca, choć taka, że mógłby ją napisać Niemiec, albo Francuz, albo Włoch, przecie jest jakby olbrzymim ładunkiem dynamitu, promieniuje w szerokim zasięgu, dociera wszędzie, bo jest młoda, bo nad poziomy wylatuje, bo zawiera apel razem młodzi przyjaciele. I w pewnym niezamierzonym sensie spełniają się słowa poety, gdyż młodzi przyjaciele razem, wspólnie wędrują do więzienia, jak do więzienia zawędrował rektor Uniwersytetu Wileńskiego Twardowski. Jego następca Wacław, a raczej jak się sam określał, Wienczesław Wienczesławowicz Pelikan, dostanie po pysku i kijem od młodzieży wileńskiej na ulicy. A jeden z członków sądu nad studentami, Bajkow, padnie trupem także na ulicy. Plater, autor napisu o konstytucji, zostanie przesłany specjalnym konwojem do Warszawy, gdyż wielki książę pragnie go przesłuchać osobiście. W Wilnie zapadną surowe wyroki. Posłuchajmy raportu policji. Przestępcy podczas wywożenia, a nawet w czasie okuwania w kajdany, nie okazywali najmniejszej skruchy i byli zupełnie obojętni na los, jaki ich spotkał. Tyle mówią archiwa policyjne. My jednak znamy i umiemy na pamięć raport inny, ścisły, dokładny, choć ujęty w rymy. Małe chłopcy, znędzniale, wszyscy jak rekruci z golonymi głowami, na nogach okuci. Biedne chłopcy, najmłodszy dziesięć lat nieboże.
Wywiedli Janczewskiego, poznałem. Oszpetniał, sczerniał, schudł, ale jakoś dziwnie wyszlachetniał. Ten przed rokiem swawolny, ładny chłopczyk mały, dziś poglądał z kibitki jak z odludnej skały ów cesarz. Postrzegł, że lud płacze, patrząc na łańcuchy. Wstrząsł nogą łańcuch na znak, że mu niezbyt ciężył. A wtem zacięto konia, kibitka runęła, on zdjął z głowy kapelusz, wstał i głos natężył i trzykroć krzyknął: jeszcze Polska nie zginęła. Wkrótce po wysłaniu zakutych więźniów na Sybir odbyło się w Wilnie uroczyste nabożeństwo na ich intencje. Podziwiać trzeba niezwykłą doprawdy odwagę księdza Michała Bobrowskiego, który wygłosił wspaniałe kazanie, pełne buntu przeciw barbarzyńskim wyrokom i zarazem pełne wiary w sprawiedliwość boską. Nieustraszony kaznodzieja grzmiał z ambony, wolając, czyż zawsze sędziowie idą drogą sprawiedliwości? Ileż padło ofiar niewinnych, skazanych przez sąd stronny i przekupny. Nie jeden młodzieniec, jedyna nadzieja rodziny, więdnie w kajdanach. Uciemiężona niewinność wzywa do Boga o pomstę. Drżyjcie, mężowie, coście sprzedali sprawiedliwość. Proces filomatów wileńskich, procesy świsłockie, kroskie, kiejdańskie i inne nie skończyły się na okrutnych karach. Następstwem bowiem tych procesów była bezwzględna rusyfikacja całego szkolnictwa na Litwie i planowana w skali jak najbardziej szerokiej rozbudowa cerkwi prawosławnej. Zaczęto uczyć religii prawosławnej, cytuję dosłownie, bez względu na to, czy w szkołach znajdowaliby się uczniowie tego wyznania lub nie. W Wiłkomierzu, gdzie tylko dwóch uczniów było tego wyznania, miał być nauczyciel i kapelan etatowy i cerkiew wymurowana. Wśród oskarżonych zdarzały się wypadki załamania się pośród śledztwa. Dziwić się temu nie można, jeśli uprzytomnimy sobie, że niektórzy z nieletnich oskarżonych dostawali celem wymuszenia zeznań chlostę dochodzącą jednorazowo do stu pięćdziesięciu uderzeń rózgą, że ich dręczono głodem, że łóżka, jeśli je łóżkami zwać można, były istnymi łożami tortur. Znowuż cytuję dosłownie. Nie było nie tylko słomy, ale ani nawet desek, ale tylko trzy cienkie poprzeczki na deski. Gdy aresztowano Mickiewicza, był chory i mimo trzaskającego mrozu umieszczony został w dużej nieogrzanej sali. Zimno było tak przejmujące, że soldat stojący przy drzwiach na warcie drżał i płakał, chuchając w skostniałe palce, choć płaszczem był otulony. Soldat płakał z zimna. Jeśli wspomniałem o wypadkach załamania się ducha, pośpieszam dodać, że były one rzadkie, bardzo rzadkie.
Studenci Uniwersytetu Wileńskiego, uczniowie prowincjonalnych gimnazjów litewskich trzymali się na śledztwie twardo i nieugięcie. W ich odpowiedziach była wielka godność i prostota. Gdy Zieliński, uczeń szkoły świsłockiej, spytany został o swe przekonania polityczne, odrzekł: w żadnym z moich pism nie znajduje się wzmianka bezpotrzebna o zapale do miłości ojczyzny, gdyż każdy jest przekonanym, że nikt swej ojczyźnie życzyć źle nie może. Janczewski oświadczył: nie zaprzeczam, żem kochał naród, pragnął ulżenia losu biedakom. Bolało mnie, że równości w majątkach ziemnych na wszystkie stany nie ma zaprowadzonej. Gdy o tem myślę, wydaje mi się, że wszyscy ci szlachetni chłopcy śpiewali na śledztwie chórem odę do młodości, podkreślając szczególnie słowa: w szczęściu wszystkiego wszystkich są cele.